Dobra. Dzisiaj zrobię sobie trening cardio oraz interwał. Tak, żeby pobudzić swój metabolizm do spalania tkanki tłuszczowej. Dobra, 100 kalorii na bieżni mamy zrobione. Teraz kolejne 300 postaramy się na interwale. Dobra, interwał mam skończony. Dobił mnie na maksa. I teraz wróciłem na bieżnię i jeszcze spróbuję 100 kalorii i koniec treningu.
Ja już wracam do domu. Tak jak widzieliście na filmie, wszedł trening cardio oraz interwał po to, aby pobudzić trochę swój metabolizm do spalania tkanki tłuszczowej. Później wszedł posiłek potreningowy, treningi personalne oczywiście. No i teraz już wracam odpoczywać do domu. Dzisiaj już nigdzie nie jadę, tylko leniuchuję. Leniuchuję i leniuchuję, tak, oczywiście. Ja też leniuchuję, tak więc w tym nie ma nic takiego nadzwyczajnego. Lubię czasem sobie odpocząć tak na spokojnie, sam na sam. Dobra, trzymajcie się i życzę wam miłego, wspaniałego dalszego dnia. Hej!